Bo to sobie jeszcze zostało. Bo widzicie, nie zauważyliście w moim materiale jednej rzeczy. Na początku, to jest właśnie dziwne. Już wam mówię, o co chodzi. Dzięki temu, że
Tylko tego się boję, że jakbym trafił do pierdla.
Trzymam dla siebie na koniec film, możesz wziąć głęboki oddech.
Dobra. To grube, Łuki? Ale tego nie chcę, stary, mielić.
Michał się zdenerwował, zrobiliśmy pauzę. Nagle to moje źródło informacji zapadło się pod ziemię, nie odzywał się przez dobę. Teraz przed publikacją programu osoba się do mnie odezwała, że wycofuje się.
Co było takiego, że nikt w ogóle, cały film ludzie się skupiają na innych rzeczach. A tu chodzi o rzecz, której Boxdel bał się bardziej niż Pandory, że to wyjdzie. Zauważcie na przykład, że wcześniej nie jeździł do Szalonego, a nagle zaczął często do niego jeździć. Bo Szalony ma pewną rzecz, nie? <clears throat> Ja będę musiał bardziej chyba rozwinąć to, że nikt w ogóle się na tym nie skupił. To właśnie o to nagranie chodzi, że Boxdel mówi, tylko tego się boję, że jakbym trafił do pierdla. Mu nie chodzi o Pandorę. Mu chodzi o to. O tą sytuację. Że on, zobaczcie, mielił całą Pandorę, a nie był w stanie mielić tej sprawy, którą Szalony tutaj mu pokazał.
Dobra. To grube, Łuki?
I jest tylko jeden Szalony. Jeżeli Szalony na przykład uważa się za takiego, on się chyba uważa, nie? Ja go za takiego nie mam, ale może się zaskoczę. Za rzetelnego, to przecież może na przykład głos zmienić temu chłopakowi i opowiedzieć tą historię, jeżeli to jest jakieś takie turbomocne, jakieś złamanie czegoś, że Boxdel, bo Boxdel twierdzi, że jakby to wyszło, no to żeby trafił do pierdla.
Tylko.
Ale czy szalony reporter to pokaże? Zobaczymy. Podejrzewam, że nie, bo oni trzymają sztamę. Przecież nawet taką sztamę trzymali, że ten film pokazywali szalonemu. Taką sztamę trzymali, że Boxdel chodził do niego i przytakiwał na każde słowo szalonego, nie? Więc myślę, że szalony tego nie pokaże. Ale to możecie szalonego do tego trochę puszować.